Witajcie w moim subiektywnym, w żadnym wypadku obiektywnym kinie. Dziś przyjrzymy się obrazowi Agnieszki Holland, Szarlatan. Zapraszam. Chodźcie, pokażę wam kino. Szarlatan opowiada o legendarnym zielarzu z Czech, Janie Mikolasku. Zielarz ten ponoć na przestrzeni swojej działalności pomógł, wyleczył ponad pięć milionów osób. Zielarz ten zostaje oskarżony o zabójstwo. W czasie jego pobytu w więzieniu i procesu poznajemy jego całą historię życia dziejącą się mniej więcej na przestrzeni czterdziestu lat.
Syn zahradníka Mikoláška z Rokycan. Vím, že mám dar. Uzdravil jsem sestře nohu.
Plusy. Piękne lokalizacje. Zapewniam wam, że będziecie chcieli się wybrać do Czech. Przepięknie jest. Naprawdę wciągająca historia. Ja się nie spodziewałem, że kiedykolwiek to powiem, ale obserwowanie moczu było wciągające. Niedopowiedzenia, które fascynują. Człowiek jest ciekaw. Sam sobie może dopowiedzieć, dopisać coś do tej historii. Film, dzięki któremu możemy poznać historię dość niepopularnej u nas osoby, czyli Jana Mikolaska. Bohater, który jest naprawdę niejednoznaczny. Z jednej strony pomaga, z drugiej strony namawia kogoś do zabójstwa. Oczywiście polecam wyrobienie sobie własnej subiektywnej opinii, ale wyjątkowo niejednoznaczna postać.
Co jsi zač?
Já bych se chtěl naučit léčit jako vy. Někdy to tak mám. Podívám se na člověka a vím, kdy umře.
Minusy. Agnieszka Holland po Obywatelu Jonesie nadal nie porzuca swoich dziwnych efektów specjalnych. Tam mieliśmy jakieś dziwne, przyspieszone sceny, ale w sumie nawet nie akcji, bo ciężko nazwać sceną akcji jeżdżenia na rowerze i przyspieszenie tego, nie wiem. W każdym bądź razie, no tu mamy jakieś dziwne efekty komputerowe wchodzenia kamerą do moczu. To jest naprawdę dziwne.
Nikdy nechtějí dělat zázraky, chlapče, to lidi neodpouští.
Náš pan doktor říkal, že jsem neplodná, že děti mít nemůžu.
Pan doktor je vůl.
Děkuji.
No ne, ne, no to ne, prosím vás, to ne, v žádném případě.
Podsumowanie. Nieśpieszna opowieść, jeśli chcecie się no, wyluzować przy tym, to może nie jest odpowiednie słowo, bo jednak to film z kategorii dramat, ale możecie po prostu podążać za bohaterem, poznawać jego historię i to naprawdę spokojnie, w statyczny sposób. Naprawdę spokojne kino. Moja ocena to siedem na dziesięć.
Podvodník a šarlatán, že vraj to písali aj v novinách.
Môžem vám ponúknuť absolútnu lojalitu.
Věř a víra tvá tě zachrání. Takhle to říkáte svým zákazníkům?
To řekl Ježíš.
Ciekawostki. Zdjęcia do filmu powstawały na terenie Czech. W postać Jana Mikolaska wcielił się ojciec i syn. Starszego Mikolaska zagrał Iwan Trojan, młodszego Mikolaska zagrał Józef Trojan. Film zdążył wygrać już srebrne grono, które trafiło do rąk Agnieszki Holland i z pewnością ta droga festiwalowa będzie trwała dalej.
Já nemůžu. Vidíte, že tady mám...
Kde je Mikolášek?
Co na mě tak čumíš, ty hajzle?
Jste zřejmě nepochopil závažnost celé situace.
Potřebuji léčit.
Pamiętajcie, to co dla mnie było plusem, dla Was może być minusem. To co dla mnie było minusem, dla Was może być plusem. Dlatego polecam wyrobienie sobie swojej własnej, subiektywnej opinii. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!